Siemano, ja jestem Jakub, a dzisiaj jest ze mną
Szmak.
i będziemy nagrywać Skywars.
Na serwerze Vertes.
A więc zaczynamy.
Chodź, chodź na mleczko jeden. Mleczko.
Mleczko jest.
Jest koło ciebie.
Kaj się. A tam gdzie jest?
Koło ciebie.
Ej, ilu go? A dobra, tu jest jeszcze raz. Roka Zapo. Boże. 30 sekund jeszcze. A to jest ten serwer, co tu Ender Smoki latają?
Chyba ja.
Ale te Ender Smoki nas w ogóle biją, czy co?
Nie wiem.
Wziąłem fajne itemy. Haha.
Ja mam takie słabe itemy, może w drugiej skrzynce będę miał lepiej.
Ja mam w jednej taki słaby, a w drugiej mam fajne. Ej, są trzy skrzynki.
Nie, kajczy.
No, tam jest jedna koło piecyka schowana. Czekaj, zrób most.
Robię.
Zrób most.
Jako zaś moc?
Most!
To
No serio?
No bo gościu miał łuk, co podpalą. Ale będę cię obserwował.
Dobra. Nie mam żadnego fajnego miecza, ci powiem. Nawet craftingu nie dali. Kolejny Aha, to taka muzyka, jak ktoś ginie, dobra.
To są, ej, są moje itemy, chodź tu, mam nawet fajne. Budki mam fajne. Tutaj.
Ale ja nie mam klocków.
Ała, zestrzelił mnie i się pola. Ha. No i jak się dał wykiwać banalnie. O nie, jak on mnie tak snajpi.
Bo się widać.
Ha, strzały mi się chyba skończyły.
Wiesz, że on cię nie może snajpnąć, bo ja mu na drodze stoję?
Jak on to może robić?
Idzie za ciebie!
No i zabił mnie. Łe, łe.
Na mleczko 3! Mleczko 3!
To muszę... Dobra, mleczko 3.
Teraz ty chyba... Dobra, nie możesz bić, bo oni na inne poszli coś.
To ostatni puste.
No. Nie, on już wlazł na coś innego.
Dobra, ja wbiłem na mleczko 2. Czekaj, pogłośnię trochę głos.
Jakie mam fajne ity.
No to dobrze. Tylko szkoda, że masz fajne ity, ale nie na tym serwie co ja. Samo przepuścił.
Bo idę kogoś umyć.
Nie, nie, nie! Ha. To dobrze. O, najbardziej lubię statek. Najlepszy. Dobra. Co? To będę dał na to? To co? Co ja tak? Zejdź. No tu jadymy. Dobra, zobaczymy.
Gangster to nie mam. Ej, ja mam maczuga Herkulesa.
Ona jest fajna.
Co ona robi?
A czemu ty na polski nie zmienisz
To zmieniam może.
ustawienia? Ja mam po polsku.
Polski. Czekaj, bo mi się teraz to wszystko zmienia. I teraz mnie w tym czasie ktoś zabije, zobacz. No i...
Ale co ci się zmieniło?
No na polski. Lepiej... System. Nic fajnego nie mam ci powiem. Co za potek.
Ej, a może potem zagromy na Survival Gamesy?
Mogę, mem.
Ej, to potem na przykład po jakimś czasie jak wrzucisz ten filmik, nie?
No.
To Skywarsy już nagromy.
No mogę. Czemu mi się to... Co?
No nie, <laughs> to już był na końcu tego parkura, co ja na spawnie.
Spadłeś?
No ale z tego parkura na spawnie.
Jezu, a tak... No i zginąłem.
Dobra, to chodź na mleczko 2, 4, 5 teraz.
Na co?
Wiesz? Dobra, już nie możesz wyjść.
No nie wchodź tak szybko.
A idziemy potem na Survival Gamesy po tej rundzie.
Mogę iść, kajcie się.
No ja już się na taki, co na pewno żeś nie jest, taki rudy 2. Możesz, jak chcesz, to możesz patrzeć jak grom. Jak, bo tam są takie lawy, nie? Jak wejdziesz na ta lawa, to tam będzie taki rudy 2 i jak tam wleziesz, będziesz mnie patrzył.
Nie chcę, walczę. Bo mam fajną mapę. Jest go, go, go. Go, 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 go. Go, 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 go. Mhm. Go, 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 go. Go, go, go. Go, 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 go. Go, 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 go. Zostało 5 graczy.
To co po tym robimy? Robimy Survival Games, czy co?
Możemy. Co ja robię?
Prawie na końcu parkura.
Ale nie mógł, a akurat mi się w tyle strzał trafiło.
Ej, a następny odcinek to kiedy będzie?
Nie wiem, możemy nagrać jeszcze dzisiaj.
Na przykład Survival Games. Bo tam jeszcze więcej.
No to skończymy i koniec odcinka chyba będzie. Albo to jeszcze jedna runda zrobimy i koniec odcinka. Nie, nie, nie. Uff. Ła. Ej, co za nob mnie tu bije. Ej, ej, zabił mnie. A, się skończyłem grać. Haha.
Ja se chyba coś, ja se wymienia duszę.
Ła.
Ej, ja był w domku jakimś i ktoś tu zostawił rzeczy.
I ja zawsze wszystkie biorę rzeczy. Nawet jak są słabe.
Też. O kurde, weszł tu i mnie zabił.
No to na co idziemy?
Ostatnia rundka to jest. O, moje itemy. Szkoda.
Chodź na mleczko jeden.
No czekaj, nie wchodź beze mnie, bo zawsze wejdziesz pierwszy i potem ja nie mogę wejść.
To ty teraz pierwszy łazisz. Chodź na... Wlazłeś?
Chodź na lawa pierwszą lawa.
Ale nie wolno na lawa włazić.
Nie?
Nie.
No to na ostatni pusty.
Chodź na mle... Dobra, idź pierwszy. Dobra. Jest ja koło ciebie.
Kaj.
Tu koło ciebie.
Tylko że ja nie mam tego zbliżenia.
Spróbuj.
Lego. Dobra. Za 30 sekund w końcu to. XD.
Tu. Fajnie jakby się łuk mi losnął. Taki dotyk lawy. Dotyk lawy i jeszcze do tego stak strzał.
Mi się nigdy łuk fajny nie lośnie strzałami. Mi się tak nigdy. Rudy 1. Nati 20 soj, Rudy 1, kto soi, Rudy 1.
O, mam TNT! Jest!
Ja miałem TNT, ale nie miałem czym podpalić.
Będę wieszał.
O! W sumie to...
Jaki ja mam mieczyki? Ja mam koniec rozumu. Mi się...
Oj.
Mam magii, mam maczuga Herkulesa.
Ona nic nie robi chyba.
Jest. Jaki ja mam ity, ja mam chyba najlepsza skrzynka mi się wylosowała.
To pójdź tu do mnie. Bo ja tu nie...
Z takimi itami, ale ja mam koniec rozumu mieczyk. Ja idę wyspa moja wysadzać redstone'em.
Ale ja nie miałem brązowy mieczyk zenchantowany.
Ej, ile miałeś skrzynek?
Nie wiem. Ja mam kruchy dotyk i koniec rozumu.
Jestem tu. Kaj ty się, bo tam ten na mnie poluje.
O, podpalił ją, rozwalił jedno coś. Patrz. O, rozwalił.
No i musisz mnie uratować, ja tu nie mam mieczyka nawet. Ale tam będzie skrzynka.
Patrzcie. Buda, da, da, buda, da. Patrzcie. O kurde, ja prawie spod z mapy.
Nie, tam na dole to stoi.
Ja prawie sam siebie wysadził.
O, trzecia skrzynka się znalazł. No i tutaj, no jak się to... O, łuk i jedna strzała, ale zwykły.
Jak do mnie przyjdziesz, to mam zarąbiste i ty.
Może ty pierwszy do mnie przyjść?
O kurde. Nie, nie wybuchaj. Patrz na moją wyspę.
Oj, Max. <laughs> A ich Maxy. <laughs>
Wiesz, że maczuga Herkulesa ona odrzuca na połowa mapy?
A ja co ona robi?
Ej, zrobię pomnik. Zaro. Patrzcie. Patrzcie.
Co? Czekaj, nie mogę, bo teraz robię sobie redstone. Bo będę wysadzał. Spadłeś?
Nie, taki gościu mi cały czas chce, żeby ją spod, ale już się nie dam.
<laughs> Czekaj, ja go ze snajpy jakoś spróbuję chociaż.
Jak się wali!
Czekaj, ja w niego mierzę, ale z zwykłego łuczku.
On do mnie idzie, a on nie wie, że mam maczuga Herkulesa.
No załatw go!
No wiem, no tu przyjdzie.
Ła, mnie też ktoś snajpi.
To chodź do mnie.
Poszedłbyś jak z chęcią, lecz u mnie bieda je.
Ha, zrobiłem przejście, mam tam iść?
No do mnie pójdź.
Ej, nie, jak ktoś tu przyjdzie, ni, to TNT tam do ma, one wybuchnie.
Ja też mam TNT.
Ale patrz, jo taki jeden sposób, jak ktoś tu przyjdzie, nie dom, no TNT jest po nim. Jo tam ida.
Wolę nie już.
Wysadza koło siebie TNT i mi nic nie zrobią.
Dobra, łatwiej. Jak mi tu ktoś przyjdzie,
No.
<laughs> to wiesz co robię. Ja się postaram, żebyś ty wygrał bardziej. I jak tu ktoś przyjdzie do mnie, to wysadza TNT i te TNT pójdzie razem ze mną.
Po co?
No żebyś ty wygrał. Wiadomo, że ja nie wygram.
Ja koło ciebie.
No.
To czekaj, ja tam do ciebie idę.
Cały czas to godą ci.
O, zaraz u ciebie wyda.
Ja tu sobie robię fajną bazę nawet.
Siema! Patrz, patrz co zrobię. Patrz się.
Co?
Czekaj, no to rozwalam.
Nie, nie ładuj tu TNT.
Jednego eno.
Ale ja nie przeżyję. Ja nie mam takiego fajnego armoru jak ty.
Ej, ja ci rzucę zarąbisty mieczyk, chodź.
Daj mi jakiś mieczyk, ja nie mam miecza porządnego, no.
Chodź. Wiel.
A masz więcej?
Ja ci dam fajne te ity, chodź. Rzucam.
Ale mieszyk. O, dzięki. Ale zbroja akurat mam lepszą chyba. A nie, ta jest lepsza chyba. A ta co mu? Nie, ta jest lepsza.
Dobra, tu te TNT rozwala.
Co?
Uważaj. Uważaj. Uciekaj, uciekaj!
<laughs> No po co żeś to robił?
Spod. No spod ją!
<laughs> Ale po co żeś rozwalał TNT?
No myślał, że uciekniemy.
<laughs> Ale jak to nie było wyjścia?
Dobra, to kończ odcinek i chodź na Skywarsy.
No dobra, to by było na tyle.
Chodź koło tych zombie, koło tego zombie. To było takie epickie, takie. Tu, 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 tu.
Ej, czekaj. No dobra. Dobra. To by było na tyle. Ja jestem Jacob, a dzisiaj ze mną był
Szmak.
I